Nie podpisuj umowy najmu Twojego mieszkania, zanim nie obejrzysz tego nagrania. Musisz poznać 9 mitów na temat umowy najmu. Nazywam się Grzegorz Grabowski, pomagam inwestorom oraz przedsiębiorcom z branży nieruchomości ułożyć ich podatki i finanse.
A ja nazywam się Anna Niecikowska. Mówię o sobie, że jestem adwokatem sądowym. Specjalizuję się w prawie nieruchomości i obsłudze wynajmujących, pośredników nieruchomości, a także inwestorów.
Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, koniecznie zasubskrybuj kanał Wynajmistrza i kliknij dzwoneczek. To może zacznijmy od kilku mitów na temat podpisywania umowy najmu. Ale zanim do nich przejdziemy, to tylko wspomnę, że jeśli potrzebujesz więcej wiedzy albo dobrego wzoru umowy najmu, to zajrzyj na praktycznaumowa.pl.
Mit pierwszy dotyczy raczej niepodpisywania umowy. Ja tam nie podpisuję umowy najmu z najemcą, bo w razie potrzeby łatwiej będzie mi go eksmitować. Po pierwsze, są różne formy zawierania umowy najmu. I Tobie może się wydawać, że nie ma umowy najmu, a najemca będzie w stanie wykazać, że jednak doszło do jej zawarcia. Po drugie, rozwiązanie umowy to tylko pierwszy etap pozbycia się złego najemcy, ale w kolejnym etapie możesz zacząć proces eksmisyjny, który może być długi, bolesny i kosztowny. Generalnie lepiej mieć podpisaną dobrą umowę na określonych warunkach, niż nie mieć jej w ogóle. Bo taka podpisana umowa może uchronić wynajmującego przed wieloma problemami, a jej brak może oznaczać, że tak czy inaczej mamy zawartą umowę, ale na warunkach bliżej nieokreślonych, być może nawet na czas nieoznaczony. Jako adwokat, który zastępuje strony umowy najmu przed sądem, mam takie doświadczenia, że w razie sporu bardzo często każda ze stron zupełnie inaczej pamięta wzajemne ustalenia.
No właśnie, wspomniałaś, że do zawarcia umowy najmu może dojść w różnych okolicznościach i z tym wiąże się kolejny często powtarzany mit. Umowa najmu musi być na piśmie. Wystarczy telefoniczna rozmowa czy wymiana maili, w których strony ustalą konieczne elementy umowy, to jest przedmiot umowy oraz czynsz, by doszło do zawarcia umowy najmu. Kiedy właściciel spotka się w nieruchomości do wynajęcia z potencjalnym najemcą i podczas prezentacji strony ustalą wysokość czynszu najmu, to już teoretycznie z tą chwilą może dojść do zawarcia umowy najmu. Poza tym generalnie umowa najmu może być zawarta ustnie, w sposób dorozumiany, w formie dokumentowej, elektronicznej, z datą pewną, z notarialnie poświadczonymi podpisami lub nawet w formie aktu notarialnego. Tak więc twierdzenie, że umowa najmu musi być na piśmie, jest bardzo dalekie od prawdy.
Pamiętajmy jednak, że umowa najmu okazjonalnego i instytucjonalnego musi mieć formę pisemną, inaczej będzie nieważna.
Idąc dalej z tymi mitami na temat istnienia bądź nieistnienia umowy najmu, to mamy kolejny, trzeci mit. Umowę najmu może podpisać tylko właściciel nieruchomości bądź jego pełnomocnik. Otóż nie. Wynajmującym może być właściciel, pod pewnymi warunkami także współwłaściciel, ale także inna osoba, która nie jest właścicielem. Ustawa o ochronie praw lokatorów definiuje w słowniczku właściciela jako wynajmującego lub inną osobę, z którą wiąże lokatora stosunek prawny uprawniający do używania lokalu. Taką inną osobą może być najemca, który podnajmuje przedmiot najmu i to niezależnie od tego, czy ma zgodę wynajmującego, czy nie, na taki podnajem. Zdarzają się przypadki, że oszust wykupuje na kilka dni nocleg w mieszkaniu, na przykład przez booking.com i ogłasza mieszkanie z atrakcyjnym czynszem, a potem podpisuje umowy najmu z zainteresowanymi najemcami z niskim czynszem. To, że zrobił to w ten sposób, nie musi oznaczać, że te umowy są nieważne. To w interesie najemcy jest, żeby sprawdzić, czy osoba, z którą podpisuje umowę najmu, rzeczywiście ma prawo do wynajęcia danego lokalu.
No i kolejny mit, a właściwie zachowanie, które często obserwuję, to wezmę sobie pierwszą lepszą umowę najmu z internetu i będzie dobrze. W internecie jest mnóstwo wzorów umów najmu. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze i bez doświadczenia czy minimum prawniczej wiedzy bardzo trudno określić, który jest ten lepszy. Niektóre z nich nie nadają się do niczego i ewentualne ich podpisanie może wygenerować mnóstwo problemów dla wynajmującego. A poza tym trzeba mieć świadomość, że każdy przypadek jest inny i umowa najmu powinna być dopasowana przynajmniej minimalnie do indywidualnego przypadku wynajmującego, najemcy czy rodzaju nieruchomości. Jeśli potrzebujesz takiego dobrego wzoru umowy najmu, który będziesz mógł świadomie dopasować do swoich potrzeb, to zajrzyj na praktycznaumowa.pl.
Wielu specjalistów od najmu i prawników chwali mocno najem okazjonalny. Ja zresztą też uważam, że warto taką umowę podpisać. Być może to spowodowało powstanie kolejnego mitu z naszej listy. Umowa najmu okazjonalnego chroni przed złym najemcą.
Tutaj nie do końca temu zaprzeczę, bo jest w tym trochę prawdy. Owszem, umowa najmu okazjonalnego może pomóc zwiększyć Twoje bezpieczeństwo, ale nie jest rozwiązaniem idealnym i stuprocentowym. Podpisanie umowy najmu okazjonalnego nie oznacza, że nie będziemy mieli w ogóle problemów ze złym najemcą. Przykładowo, rozwiązanie takiej umowy z powodu braku płatności czynszu jest tak samo sformalizowane, jak w przypadku zwykłej umowy najmu. Tak więc podpisuj umowę najmu okazjonalnego, ale nie myśl, że jesteś w 100% i na każdą ewentualność zabezpieczony.
To może teraz mit związany z podatkami. Najem, czy też umowę najmu trzeba zgłosić do Urzędu Skarbowego. Obecnie w przepisach nie ma obowiązku zgłaszania najmu, czy też umowy najmu do Urzędu Skarbowego. Trzeba jedynie, zgodnie z przepisami, rozliczyć podatki od najmu, które najczęściej rozlicza się ryczałtem w ramach tzw. najmu prywatnego. Być może ewentualnie zdecydujesz się na wysłanie oświadczenia o opodatkowaniu całości przychodu z najmu współwłasności przez jednego z małżonków. Ale nie jest to zgłoszenie najmu, tylko dokument określający sposób rozliczenia podatków. Jedyna sytuacja, gdzie można mówić o zgłoszeniu najmu, to zgłoszenie faktu zawarcia umowy najmu okazjonalnego do Urzędu Skarbowego w ciągu 14 dni od dnia rozpoczęcia najmu, które to zgłoszenie warunkuje skorzystanie z dobrodziejstw najmu okazjonalnego.
Teraz trzy ostatnie mity, tym razem związane z zakończeniem najmu. Pierwszy z nich brzmi: podpisałem umowę najmu na czas oznaczony. Mogę ją tak po prostu wypowiedzieć w dowolnym momencie. Wypowiedzenie umowy najmu mieszkania wykorzystywanego na cele mieszkaniowe szczegółowo i restrykcyjnie uregulowane jest w ustawie o ochronie praw lokatorów i wcale nie jest łatwo to zrobić. Przede wszystkim jednak chodzi o to, że wypowiedzenie umowy zawartej na czas oznaczony kłóci się z ideą takiej umowy. Po to jest podpisywana na czas oznaczony, żeby ograniczyć stronom możliwość zakończenia jej w dowolnym momencie i bez powodu. Umowę na czas oznaczony można wypowiedzieć w dwóch rodzajach przypadków. Po pierwsze, w tych przypadkach, o których mowa jest w ustawie o ochronie praw lokatorów, przede wszystkim w artykule 11 ustępie 2.
Oraz po drugie, z powodów wskazanych w umowie. Ale uwaga, one powinny być precyzyjnie i jednoznacznie opisane w umowie. Zwrot z ważnych powodów jest na tyle niedookreślony, że może być inaczej interpretowany przez każdą ze stron i dlatego spowodować, że sprawa trafi do sądu. Miałam już takie sprawy z niejasno opisaną w umowie podstawą wypowiedzenia, w których reprezentowałam wynajmującego jako jego pełnomocnik procesowy. Warto pamiętać, że poza tymi przypadkami umownymi i ustawowymi nie można skutecznie wypowiedzieć umowy najmu zawartej na czas oznaczony.
Przedostatni mit związany z wypowiadaniem umowy. Jak mój najemca przestanie płacić, to po prostu natychmiast wypowiem mu umowę. Znowu, wypowiedzenie umowy najmu mieszkania z powodu braku płatności jest ściśle uregulowane w ustawie o ochronie praw lokatorów. Gdy najemca przestanie płacić, umowę można wypowiedzieć dopiero po 3 pełnych okresach niepłacenia, ale trzeba też wcześniej uprzedzić najemcę o zamiarze wypowiedzenia i dać mu jeszcze dodatkowy miesiąc na opłacenie zaległości. Natychmiastowe wypowiedzenie nie jest więc możliwe, niezależnie od tego, co napiszesz w swojej umowie najmu mieszkania. I ostatni mit, który często powoduje sporo problemów dla wynajmujących. Mam umowę najmu na czas oznaczony i jak minie termin jej obowiązywania, to ulega ona rozwiązaniu. Teoretycznie tak, ale w pewnych sytuacjach może dojść do przedłużenia dotychczasowej umowy i to na czas nieoznaczony. Może się tak stać, gdy były najemca dalej pozostaje w posiadaniu uprzednio wynajmowanej nieruchomości za zgodą lub przy braku wyraźnego sprzeciwu właściciela i jeśli dalej płaci z tego tytułu właścicielowi pewną kwotę, na przykład w wysokości dotychczasowego czynszu.
Jak się przed tym uchronić?
No, po pierwsze, poprzez zawarcie odpowiednich zapisów w umowie najmu. Po drugie, wyrażenie i udokumentowanie dla celów dowodowych jasnego sprzeciwu wobec dalszego zajmowania lokalu przez najemcę. A także, po trzecie, co ciekawe, nieksięgowanie wpłacanych przez najemcę kwot jako przychodu z najmu, ale jako przychód z opłat za bezumowne korzystanie z lokalu, co oznacza księgowanie w innym źródle przychodu.
Poznałeś 9 mitów o najmie i dowiedziałeś się, czemu są nieprawdziwe. Potrzebujesz podpisać bezpieczną umowę najmu i chcesz dobry wzór takiej umowy? Zajrzyj koniecznie na praktycznaumowa.pl.
Dziękujemy i do zobaczenia.